Hej, czy kiedykolwiek spotkaliście się z tym, że na waszym listingu nagle pojawiła się jakaś oferta, która kradła wam buy box i rzekomo sprzedawała wasz produkt, mimo tego, że macie brand registry, że macie zarejestrowany znak towarowy i tak naprawdę wy powinniście być jedynymi sprzedawcami tego produktu? Oznacza to, że wasz listing został zhakowany, zhijackowany przez nieuczciwą konkurencję. Ja mam na imię Tomek i od dwa tysiące trzeciego roku mieszkam w Wielkiej Brytanii, od trzynastego zajmuję się sprzedażą na Amazonie, prowadzę trzy własne marki, pracuję również dla startupu, który skupuje marki z Amazona i rozwija je poza Amazonem i również robi to na odwrót. A na tym kanale dzielę się wiedzą, która dotyczy tak naprawdę wszystkiego, co związane z Amazonem, więc jeśli tego typu content Wam się podoba, zasubskrybujcie kanał, jeśli film jest ok, dajcie na końcu lajka. Hijacked listing, czyli porwany listing, można to tak nazwać, jest to rzecz, która raz na jakiś czas może się każdemu z nas wydarzyć. Zastanawiamy się wtedy, jak to możliwe, że skoro my mamy znak towarowy zastrzeżony, mamy brand registry, to na naszym listingu ktoś pojawia się nagle z naszym produktem. Oczywiście ta kwestia jest trochę bardziej taka sporna, jeśli my mamy dosyć dużą markę i dystrybuujemy ją również poza Amazonem poprzez sklep Shopify, może używamy jakichś dystrybutorów, hurtownie, więc wtedy taki legalnie zakupiony towar jak najbardziej ma prawo pojawiać się na Amazonie i gdzie ma się pojawić, skoro nie na naszym listingu? Bo pamiętajcie, jak działa Amazon. Amazon to nie tak jak eBay czy Allegro, gdzie każdy tworzy swój listing, tylko jest dla danego produktu z danym E N kodem lub U P C kodem stworzony. W teorii powinien być tylko jeden listing i na tym listingu każdy, kto ma ten produkt, powinien mieć możliwość go sprzedawania. Ale w sytuacji, gdyby nieuczciwa konkurencja pojawiała się na naszym listingu, jest kilka sposobów na to, jak z tym walczyć i jak odstraszać taką konkurencję, o których w tym filmie Wam za chwilę opowiem. Pamiętajcie, że wszelkiego rodzaju praktyki hijackerskie najczęściej będą dotyczyły produktów, które są trochę tańsze, są tak zwane produkty generyczne. I najprostszym sposobem na odstraszenie potencjalnych nieuczciwych konkurentów, którzy chcieliby wskoczyć na nasz, na nasz listing, jest zaprezentowanie opakowania naszego produktu. Opakowania, na którym widoczne jest logo. Mamy zarejestrowany znak towarowy, mamy produkt, który sprzedawany jest w opakowaniu. Można zaprezentować dwojako, po prostu produkt w opakowaniu, ewentualnie produkt luzem i w tle gdzieś opakowanie, ale ważne, aby widoczne było logo, ponieważ to nam znakomicie po pierwsze odstraszy właśnie potencjalnych hijackerów, ale też pomoże na Amazonie, kiedy byśmy chcieli otworzyć case i ich wyrzucić z naszego listingu. I zobaczcie, tutaj mamy jakieś takie zabawki i na przykład Spójrzcie na tą zabawkę tutaj, Hola Baby Rattle to jakiś tam. Wygląda to na naprawdę generyczny produkt, którego prawdopodobnie na Alibabie można znaleźć u dwudziestu albo trzydziestu producentów. producentów. To, to samo tyczy się tutaj tych zabawek. I zobaczcie, to tutaj kolejny bestseller Huku trzy, to samo, to jest w ogóle jakaś taka zwykła zbieranina zabawek z Alibaby, można powiedzieć. Już nie mówię o tym, że jakiś, jakiś ośmioczęściowy zestaw, w ogóle jakiś sensoryczny zestaw dla dzieci. I pomyślcie sobie, każdy może taki zestaw tak naprawdę zrobić, jeśli odpowiednie elementy, komponenty takiego zestawu sobie gdzieś zaimportuje i może na ten listing wskoczyć. I teraz powiedzmy, że to nie jest jedynka, tylko jest na przykład kilka tysięcy komentarzy. Wtedy nieuczciwy konkurent z produktem, który jest dla nas tak naprawdę bardzo konkurencyjny, wskakuje ze swoim listingiem i zaczyna nam kraść buy box niższą ceną i to do niego idzie sprzedaż, a nie do nas. My tą całą pracę stworzyliśmy w stworzenie listingu, nawet mamy brand registry powiedzmy zrobione, a niestety tracimy buy box i tracimy sprzedaż. I tak jak tutaj jest zrobione, zobaczcie, jest zdjęcie produktu w pudełku. Podejrzewam, że tutaj raczej żaden hijacker się nie pojawia. To samo tutaj również mamy pudełko zaprezentowane. Czyli tutaj ten problem dotyczy tak naprawdę generycznych produktów, których nie zaprezentowaliśmy w odpowiedni sposób, nie zapakowaliśmy w nasze markowe pudełko z logo, mimo że mamy znak towarowy i o to się trzeba zatroszczyć i takie opakowanie wyświetlić na listingu i to naprawdę będzie odstraszało i prawdopodobnie potencjalni hijackerzy będą uciekać z takiego listingu bardzo szybko, będą go omijali, <laughs> nawet nie uciekać, bo na nim nie będą, ale będą go omijali szerokim łukiem. I tutaj gdyby była taka sytuacja, że ten produkt jest naszym produktem i nagle na listingach, powiedzmy, że nie mamy nawet zdjęcia tego opakowania, mamy zdjęcie tylko tego, co w środku się znajduje i mamy nagle kilku sprzedających, którzy nie wiadomo skąd skoczyli na nasz listing, z nie wiadomo do końca jakim produktem, więc co możemy zrobić przede wszystkim? Na dzień dobry możemy im wysłać tak zwany cease and desist letter. No to jest taki list, który u prawnika niewiele będzie kosztował, prawdopodobnie nawet można z internetu, z Google ściągnąć wzory takiego listu. To jest po prostu list, który wzywa sprzedającego do zaprzestania sprzedawania podrabianych produktów na naszym listingu. Oczywiście pamiętajmy, że to możemy zrobić tylko w przypadku, kiedy te produkty rzeczywiście są produktami podrabianymi, bo tak jak mówiłem wcześniej, one mogą z niezależnej dystrybucji, jeśli my sprzedajemy produkt, który jest dystrybuowany przez jakąś sieć dystrybutorów i one mogą trafiać na Amazon, więc nie może to być sposób na to, żeby walczyć z, z potencjalną, powiedzmy, konkurencją, którą sami sobie zrobiliśmy, stworzyliśmy, ponieważ jest to tak naprawdę niezgodne z prawem i Amazon na pewno tutaj nie będzie stał po naszej stronie, jeśli okaże się, że te produkty są produktami oryginalnymi. Drugą kwestią, to już w zasadzie trzecim sposobem oprócz tego listu, jest również Historia, kiedy my jesteśmy pewni, że nie dystrybuujemy tego produktu nigdzie poza Amazonem, mamy je w naszym opakowaniu, mamy nasze logo, mimo te, mamy logo na opakowaniu, mimo tego, że nie jest ono prezent, nie było ono zaprezentowane na, na zdjęciu, i pojawiła się konkurencja, która zaczęła identyczny produkt sprzedawać. Taka sytuacja szczególnie może wystąpić w momencie, kiedy zajmujemy się generycznymi produktami. Mimo że mamy swoje brand registry, mamy znak towarowy, mamy logo naniesione na ten produkt, to tak naprawdę kupiliśmy produkt tak zwany white label, czyli kupiliśmy z półki gotowca, na który nanieśliśmy tylko własne logo. Bardzo często to można się na to natknąć, jeśli będziemy szukali producenta na Alibabie na przykład. Jeśli wchodzimy na Alibabę, ponieważ jakieś słuchawki nam się podobają i chcielibyśmy mieć je w naszej ofercie, ponieważ bardzo fajnie wyglądają, mają jakąś tam ciekawą funkcję, są wodoodporne na przykład i sobie myślimy, dobrze, to poszukamy na Alibabie, znaleźliśmy na Alibabie producenta, ale tych producentów było dwudziestu lub trzydziestu, którzy sprzedawali dokładnie to samo. Tam tylko były inne różne loga naniesione, oczywiście te loga są tylko w celach prezentacyjnych, w momencie, kiedy do nich potencjalny kupujący się zgłasza i zamawia większą ofertę, odpowiednie logo jest nanoszone. Dlaczego tak się dzieje? To nie jest tak, że ci producenci jedni od drugich kopiują, to jest tak, że kiedyś byłem w Chinach i spotkałem się z, w jednej z firm, rozmawiałem na ten temat. To działa tak, że po prostu jest firma, która tworzy jakiś produkt i ona tak jakby licencję ma na ten produkt i sprzedaje licencję na produkowanie dokładnie tak właśnie wyglądających i funkcjonujących słuchawek czy innych produktów. I wtedy ta licencja jest sprzedawana do dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu, stu firm, każdy ma tą licencję i ci producenci zaczynają produkować. Dlatego jeśli wchodzimy na Alibabę, to właśnie widzimy dziesiątki sprzedających, oferujących dokładnie identyczny, identyczne produkty. I teraz jeśli my mamy taki produkt, nanieśliśmy na niego własne logo, wysyłamy go do Amazona F B A i nieuczciwy konkurent co może zrobić, jeśli, dajmy na to, zamówi więcej tego towaru, powiedzmy, który idealnie wygląda, może być od innego producenta i on nawet loga tak naprawdę nie musi tam zmieniać, starczy, że go zamówi, wyśle również na F B A, da niższą cenę i będzie Wam zabierał sprzedaż. To będzie tyle trwało, że jeśli, bo jest sytuacja taka, że dajmy na to, że zrobi, kupił identyczny produkt jak Wy macie, więc to nie będzie nikomu przeszkadzało kupującym. Kupujący zapłaci tam dziesięć dolarów za słuchawki, powiedzmy, i on będzie zadowolony, nie będzie tam nawet dokładnie patrzył. Ludzie naprawdę, uwierzcie mi, nieraz nie patrzą nawet, że to jest jakieś tam inne logo i tak dalej, nie ma to kompletnie dla nich znaczenia. I to się będzie sprzedawało. Oczywiście kwestia jest taka, że jeśli o, o wiele, wiele gorsza jakość takiego produktu była, to taki produkt po jakimś czasie do, zacznie dostawać negatywne review i te negatywne review u Was na koncie będą się pokazywały. Trzecia możliwość jest jeszcze taka, że taki nieuczciwy konkurent Może zamówić tak naprawdę cokolwiek i wysłać do Amazona i udawać, że sprzedaje właśnie to, bo słuchajcie, to są nieuczciwi konkurenci w Chinach działają tak, że mają, nie wiem, dziesiątki, setki kont, na których mogą sprzedawać na Amazonie, więc dla nich to, że jakieś tam jedno konto będzie zamknięte, to nie ma znaczenia. Ważne jest to, że jeśli wy macie, nie wiem, słuchawki, które, za które płacicie pięć, sześć, siedem dolarów, sprzedajecie się za trzydzieści dolarów na przykład, a nieuczciwy konkurent kupuje jakieś naprawdę byle jakie słuchawki, nawet to nie muszą być słuchawki, to mogą być obudowy do telefonów, może to być cokolwiek, to kompletnie nie ma żadnego znaczenia, ale oczywiście wiadomo, żeby ten produkt był z tej kategorii, z tej niszy i podobny w jakiś tam sposób, bo tak naprawdę do Amazona może wysłać wszystko, tego nikt tam nie będzie sprawdzał. Ważne, że on dodał ten wasz A S I N do swojego katalogu, stworzył kody F N S K U, które ponaklejał na swoje produkty i wysłał do Amazona. Jak towar idzie do Amazona, w Amazonie jest otwierany, sprawdzany, zeskanowany, położony na półkę. Jeśli towar ma zbliżoną wagę, zbliżone rozmiary, podobnie tam wygląda, to klienci będą zadowoleni, nieuczciwy konkurent będzie wygrywał buy box niższą ceną, a wy będziecie tracili na sprzedaży. Także tak też to może wyglądać, że tak naprawdę będą repliki, można powiedzieć, w świetle prawa waszego produktu sprzedawali i wtedy co możemy zrobić? Możemy również przez Brand Registry zrobić najpierw, najpierw zrobić kontrolowane zakupy tego produktu, po jednej sztuce z każdego produktu kupić i zgłosić do Brand Registry naruszenie waszej własności intelektualnej. Na Amazonie na koncie Brand Registry można sobie tutaj wejść w Report Violation. Można sobie wkleić A S I N produktu, wklejmy sobie A S I N tej zabawki, którą tam oglądaliśmy i będziemy tutaj mogli zgłosić naruszenie. Tutaj generalnie wiadomo, że no ja tutaj widzę, ponieważ nie, nie jest to mój produkt, gdyby to był mój produkt, no to tu, tą opcję miałbym tutaj niedostępną, no bo nie mogę własnego produktu zgłaszać, natomiast widzę wszystkie inne oferty, które znajdują się tutaj i przede wszystkim jeśli już kupiliśmy te towary, wiemy, że który z tych towarów jest sprzedawany przez kogoś, kto tak naprawdę podróbkę naszego produktu sprzedaje lub całkowicie inaczej wyglądający produkt. Możemy tutaj kliknąć na, od, odklikać po lewej stronie zgłoszenie. No i tutaj wiadomo, mamy kilka rodzajów zgłoszeń, mamy copyright infringement, czyli naruszenie praw autorskich. Tutaj jeśli jakiś, nie wiem, design został naruszony, patent lub znak towarowy został naruszony, no to tutaj wiadomo, że prawdopodobnie copyright infringement byłoby tutaj odpowiedni, gdybyśmy mieli właśnie tego typu towar, który nawet nie ma naszego logo naniesionego, a jest sprzedawany jako nasz nasz produkt pod naszym, który niby powinien się tak nazywać jak nasz, natomiast trademark infringement no to mamy tutaj w momencie, kiedy ktoś tworzy produkt, który jest centralnie kopią naszego produktu i ma również naniesione nasze logo na, na, na produkt, czyli takie dwa typy zgłoszeń i tutaj generalnie można to wybrać, przejść dalej, wybrać odpowiednie opcje, ewentualnie Amazon poprosi o dodanie zdjęcia, więc w ten sposób również będziemy mogli się pozbyć tych nieuczciwych hijackerów na nasz, z naszego listingu. Także mamy cztery sposoby na to, a jak walczyć z nieuczciwą konkurencją i z hijackerami przede wszystkim na naszym listingu. Aby odstraszyć, umieszczamy zdjęcie opakowania naszego produktu z logiem. E, Możemy wysłać do, jeśli już mamy hijackerów na listingu, tak zwany list cease and desist, który e, będzie żądał od, od nich tego, aby zaprzestali sprzedaży na naszym listingu i się wycofali. E, Można dokonać zakupów kontrolowanych i zgłosić do Amazona poprzez Brand Registry. Zgłaszamy to jako naruszenie własności intelektualnej. Także te kilka sposobów powinno Wam ułatwić to, aby walczyć z nimi, w mom-, jeśli taka sytuacja zajdzie. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli film Wam się podoba, dajcie lajka, jeśli content Wam się podobał, zasubskrybujcie, więc takiego kontentu znajduje się na moim kanale YouTube. Dziękuję i na razie trzymajcie się.